Super mini Mac.
O.
Co nagrywasz? Unboxing?
Fanfary.
Tada.
Świeci się.
No i teraz będziesz miał pomazane, no.
Dobra, już.
A ściereczki nie ma w tym?
A teraz wszyscy, którzy się zajmują
Tam się...
Co ty, sto dolarów za ściereczkę.
Androidem, plują na jabłko i depczą je.
Ściereczko ode mnie, tak.
Wow.
Kogo mrówę?
Może będzie wszystko w palcu na
Ale on jest trochę...
Też.
jabłku.
Trochę jest chyba...
Możesz spróbować.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż.
Tak, on jest, on jest szerszy od twojego, ale jest...
No nie?
Spoko, to firmowy.
Co to?
To możesz właśnie to odkręcić.
I?
I to podnieść do góry. Czekaj właśnie.
Po co?
Bo możesz...
Rozszczelnienie obudowy?
Nie, że możesz bardzo łatwo pamięć wyjąć.
Pajacyk wyskoczy wtedy takie.
Monitory?
Rozszczelnienie obudowy specjalnie dla Konrada.
O, jest, patrz. O, zobacz.
O,
I możemy...
Tak, w środku, wow.
nawet pamięć ma. A to co to?
Wiatraczek.
Jak masz A co to jest?
Też można wyjąć?
No i tyle. Nieźle, nie?
Mm. I, ty, i, i zamyka się też?
Dobra, to czas na iPoda.
Trzymasz tak dziwnie. Jezu, jaki inwert.
No, Monika, dajesz, pokaż, jak się roz- rozpakowuje iPody.
Tada.
<laughs>
A ja zachciałem siódemkę. Powiedziałem, że nie chcę trzy D.
Mm.
tysiąc dwieście sześćdziesiąt E, to jeszcze masz trzy G S czy cztery?
Tada.
Ale to taka sama rozdziałka jest.
To iPod.
A, to samo.
Wow.
Niech wszyscy zobaczą, proszę, proszę.
No.
Ósmej generacji.
No.
piętnaście.
Jeszcze chyba coś trzeba oddrapać.
Tańczy, śpiewa, ciasto robi.
No zobacz, napisane jest osiem G.
Misiek, to jest sama rozdziałka.
No, nieźle.
osiem G B.
Co?
Ta sama rozdziałka.
Tak, no wiem, dlatego mówię, że można po prostu wszystko wiem.
Nie, tam jest napisane osiem G samo.
Gdzie?
Po drugiej stronie zobaczysz.
Hmm.
Chyba, że źle ustawiłem.
Ósmej generacji czego?
Siłączy.
Nie no, jest okej.
Ło.
trzy osiemdziesiąt
A tutaj też jest? Nie.
Niesamowite.
G S.
Ja.
Że taki monitor, że...
Myślałem, że nie dożyję tego momentu.
Mm.
<laughs>
Od razu włączony, widziałeś?
Ale bateria trzyma, nie?
Chyba jeszcze coś trzeba mu odkleić.
Kurczę.
Czekaj, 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 czekaj.
To nie tak. Nie łam się.
Tak, już mam.
Dzisiaj do otwierania
<laughs>
No.
iPoda potrzebne są aż dwie osoby.
Ania? Masz tu wejście na słuchawki?
Ostrożnie, ostrożnie.
Main screen sam schodzi.
Jak tam?
Nie wiem, odklejałem. Już to nie wiem, już tu jest, ale chyba nie.
Nieźle.
Eee, to ni chuja, nie zamieniam. Popsułeś właśnie.
Daj naklej na milestone'a. <laughs>
Ej, na, na tego, na Galaxy S-a, podobno.
No nie, chyba jeszcze
No.
A. No kurde, już trzeba wytrzeć.
O Jezu.
No.
Nie stresujcie się.
No i to jest taki jak mój chyba. Albo nie.
Tak. Świeci się tak z drugiej strony.
No tutaj patrz.
No już trzeba wytrzeć, już, już!
No mówię, już trzeba wytrzeć, no.
Zobacz. Obczaj, osiem G. Widziałeś?
No. Nie, nie, że jakiś cztery G.
No.
osiem.
Jak Apple coś zrobi, to od razu.
Ja, ja to mam dwa G, no to.
Ty masz dwa G?
Dobrze, zaraz sobie podłączymy, sprawdzimy. Dziękujemy za prezentację. Dziękujemy, dziękujemy.